T V Podkarpacie kropka P L.
Przez cztery sierpniowe dni Sanok był prawdziwą stolicą Karpat. Wszystko za sprawą drugiego zjazdu karpackiego Karpaty Góry Kultury zorganizowanego w osiemdziesiątą rocznicę Zjazdu Górskiego w Sanoku. W pierwszych dniach do Sanockiego Domu Kultury zaproszono na start trzydziestego czwartego Ogólnopolskiego Rajdu Przewodników P T T K, a do Muzeum Budownictwa Ludowego na konferencje popularno-naukowe. Mówiono między innymi o strategii karpackiej, która w najbliższych latach ma być konkurencją dla Alp, a co za tym idzie ogromną szansą rozwoju również dla Sanoka i Bieszczadów.
Wierzę, że będzie to sprzyjać po pierwsze zauważeniu jeszcze raz, że jakim ważnym elementem są tutaj Karpaty, jakim ważnym i pięknym miastem jest Sanok i to pociągnie za sobą przyjazd turystów. Już w tej chwili są rekordowe ilości turystów. W samym muzeum tutaj Budownictwa Ludowego to jest ponad sto pięćdziesiąt tysięcy, blisko sto jest muzeum historycznym.
Liczymy na to, że właśnie dzięki tej strategii, dzięki wsparciu rządu i dzięki współpracy z samorządami, z innymi instytucjami, organizacjami na poziomie lokalnym i regionalnym uda nam się wesprzeć turystykę tam, gdzie jest to potrzebne, czyli nie w miejscach, które są już teraz uznanymi, bardzo popularnymi markami turystycznymi, jak Kraków, nie wiem, Trójmiasto. One nie wymagają takiego wsparcia i takiej interwencji, jak na przykład miejsca takie jak Sanok, Bieszczady czy Beskidy. Tu właśnie rząd chce pomóc.
Skoro odwiedza nas wiceminister do spraw sportu i turystyki, skoro przyjedzie do nas marszałek Sejmu, bo wiem, że tak ma być, i inne osoby, które również są osobami decyzyjnymi w, w kraju, to jest dla nas zawsze wielka szansa, ale pamiętajmy o tym, że do tej pory udało nam się zainteresować Sanokiem, ziemią sanocką rząd polski. Nie tak dawno była przecież u nas pani premier w związku z zakupem autosanu, był minister infrastruktury. Teraz kolejne wizyty, które tutaj mamy, powoli spływają do nas środki, więc cały czas staramy się o to, aby zainteresowanie rządu, zainteresowanie Warszawy, a tym samym środki finansowe płynęły tutaj do nas i tak też odczytujemy ten zjazd.
Sanok jest miastem i turystyki, i kultury, ale również i przemysłu, bo tutaj tych zakładów jest trochę. Natomiast w Bieszczadach tego przemysłu nie będzie. W Bieszczadach będzie turystyka, ludzie się będą utrzymywać z tej turystyki, ale żeby ona była, to trzeba tym terenom trochę pomóc.
Z kolei w sobotę obok skansenu rozpalono watrę karpacką. Efektowny pokaz przykuł uwagę wielu mieszkańców Sanoka oraz turystów.
To diwcza szmarne, co ma oczka czarne, to bym ja chcił, to bym ja chcił. To to diwcza szmarne, co ma oczka czarne, to bym ja chcił, to bym ja chcił. Przyszłbym ja do was, żebym ja śmił, żebyście mi dali, co bym ja chcił. Dali suczku Lenu i waszą Olenu, to bym ja chcił, to bym Na wysочку Лену i waszą Олену, to bym ja chciał, to bym ja chciał. Przyszedłbym ja do was każdy wieczór, przed waszyma dwermi wielka w oczach. Przyłóżmy na dróżki, maluszki, każdy wieczór, każdy wieczór. Przyłóżmy na dróżki,
Główne uroczystości zaplanowano na niedzielę. Rozpoczęła je msza święta na dziedzińcu sanockiego zamku.
Dzieła kultury ludzi gór wypływają najczęściej z wiary nadprzyrodzonej, a ta wskazuje na sakrum, na świętość. W niej zawarte są prawdy Boże, wyrażone piórem, pędzlem, rzeźbiarskim dłutem czy innym narzędziem. One wyrażają kult Boga. One pobudzają do refleksji, nie pozwalają, aby wobec nich przechodzić obojętnie. Uczą odpowiednich postaw, często przemieniają od wewnątrz. Kultura ludzi gór, bo o nich mówimy, pomaga nam odnajdywać absolut, w ciemnościach życia spostrzegać jakąś nadzieję, światełko.
Z zamku w kierunku skansenu wyruszył barwny korowód karpackich grup regionalnych. W skansenie powitano gości z wielu regionów Karpat, propagujących różnorodne zwyczaje i tradycje wpisane w dziedzictwo kulturowe Karpat.
Ale też, jak pozwolicie, i, i samorządowe pozdrowienie od, od wójta Bukowiny Tatrzańskiej Stanisława Łukasza.
Nie tylko Podhale, nie tylko e, Karpaty Śląskie, nie tylko Bieszczady, Beskid, ale i również zagranica, i również są Rumuni, są Węgrzy, są Słowacy, są Ukraińcy, czyli tak naprawdę to, co nam chodzi, żeby ta promocja Karpat nie była tylko w Polsce, żeby nie było tylko zwrócenia uwagi do naszych rządzących, czy województwem, czy Polską, ale również, żeby zostały Karpaty zauważone w Europie.
Naszym celem jest, żeby zwracać uwa- zwrócić uwagę na tym kolejnym zjeździe na, na problemy wsi, gazdówek, rolnictwa, które dzisiaj troszeczkę w zapomnieniu jest.
Sanok się świetnie spisał, pogodę Pan Bóg dał, także spotkanie naprawdę uroczyste, pod, pod dużym wrażeniem i miejsca, bo msza święta na, na ząbku, teraz, teraz piękny skansen i atmosfera na, naprawdę jest świąteczna.
To doskonała promocja, nie tylko Karpat, ale Sanoka, nie tylko Karpat i Sanoka, ale także całego województwa podkarpackiego. Bieszczady to przecież piękny zakątek Beskidy, który, które w Podkarpaciu są. Ja myślę, że to, że pracujemy i staramy się przygotować strategię karpacką dla rozwoju Karpat, dla udostępnienia go lepszego, jeżeli chodzi o turystów, jeżeli chodzi o też rozwój gospodarczy poprzez tą turystykę, to jest też takie ważne wydarzenie na tym, na tym etapie.
Przygotowano prezentację kultur karpackich. Wyjątkowy charakter tego zakątka Europy odzwierciedlali rękodzielnicy oraz artyści.
Na początek trudne, natomiast jeżeli złapie się bakcyla, to jest bardzo przyjemne, uspokajające, relaksujące, przyjemne. Aniołki to jest dzieło małżeństwa z Rzeszowa, Agaty i Wieśka. No, z pasją od wielu lat je robią, więc myślę, że to już jest taki produkt i znany na Podkarpaciu i, i myślę, że perfekcyjny.
To jest pasja, ale to jest równocześnie modlitwa, sposób na wyciszenie, na poznanie piękna warsztatu i historii, historii Bizancjum, historii prawosławia, dawnych czasów rosyjskich, ruskich.
Ale ponieważ już dostaję sygnał, że zespół jest gotowy, to ja znaczy się, że mogę już powoli kończyć moje zagajanie. Proszę Państwa, szkoda słów więcej opowiadać, ponieważ to, co tutaj się dzieje na scenie, to przede wszystkim uczta muzyczna, więc ja już kończę.
To w tej chwili nadaje ton mojemu życiu.
Gospodarz miasta przekazał laskę pasterską przedstawicielom Istebnej, miejscowości, w której za rok odbędzie się trzeci zjazd karpacki.
Istebnej i przedstawicielowi rumuńskich Karpat, bo to właśnie Istebna to miejsce, gdzie będziemy spotykać się następnym razem. Proszę bardzo, gromkie brawa, laska pasterska została przekazana.
T V Podkarpacie kropka P L.